Ja chciałam zaświadczyć właśnie temu, co mówi kolega. Właśnie przyjdź, jeśli potrzebujesz zdrowia. Ja wam opowiem moją historię. Ja od dziecka doświadczałam poważnych chorób, miałam operację skierowania na słuch. Nic z tego nie zostało zrealizowane, bo od samego początku doświadczałam Bożej łaski i mocy i tego, że to, co jest napisane w Biblii, że to jest żywe i prawdziwe. Ja słyszę wspaniale, do żadnej operacji nie doszło. Byłam w sytuacji też takiej, że miałam nie zachodzić w ciążę, miało się to nie udać. Z punktu medycznego nie było takich szans. Mam dwóch wspaniałych synków. Miałam nowotwór. I w każdej tej sytuacji wiadomo, że przychodzą myśli, przychodzi najpierw strach. No to są jednak takie rzeczy, które widzą nasze oczy. To nie jest, ja wiem, że to nie jest takie proste zobaczyć te wyniki badań, czuć ten ból w ciele, patrzeć przez lustro, widzieć też niektóre rzeczy, które wychodzą własnymi oczami. Ale ja wam zaświadczam, że Słowo Boże ma moc. I ta moc się dzisiaj wypełni, jeśli tylko podejmiesz decyzję i zechcesz oddać swoją chorobę. Każdą, każdą jedną. Tutaj nie ma jakiejkolwiek, która by nie mogła zostać zabrana. Zapraszam Ciebie, abyś i Ty doznał wolności i uzdrowienia, bo to jest dla Ciebie.